Po tych kilku miesiącach możemy stwierdzić, że te największe firmy odpowiedzialne za krytyczne funkcje państwa przygotowały się na sytuację kryzysową i nie zanotowaliśmy żadnych poważnych incydentów, a wręcz przeciwnie, widzimy, że niektórzy przedsiębiorcy polscy działający na terenie Polski wspierają firmy ukraińskie w odtworzeniu zdolności do funkcjonowania w trakcie wojny. Także to pokazuje, że mamy po pierwsze zdolność zabezpieczenia tego, co jest na terenie Polski, ale też mamy możliwości, jeżeli chodzi o wsparcie naszych sąsiadów.
Żyjemy właśnie w permanentnym kryzysie. Trudno jest powiedzieć, co jeszcze może nam się wydarzyć. Mamy, mamy wojnę przy naszej granicy. Mamy tak naprawdę trochę przykrytą tymi wiadomościami wojennymi nieustającą też wojnę w przestrzeni cyfrowej, dezinformacyjnej. I, i tutaj w tych przestrzeniach na pewno ta duża czujność i gotowość do, do działania musi, musi istnieć.
Jeżeli myślimy o bezpieczeństwie, to nie możemy się zatrzymać na granicach tego, co jest rządowe, co jest w sferze państwowej, tylko musimy też dbać o to, żeby te same wymogi spełniali przedsiębiorcy. No i tak zresztą działa ustawa o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa, która obejmuje w tym swoim zakresem nie tylko podmioty publiczne, które mają taką rolę wiodącą i koordynacyjną, ale też te podmioty prywatne, które zapewniają te niezbędne do funkcjonowania państwa i gospodarki usługi.
W najbliższe lata możemy przewidzieć nieustającą serię zagrożeń, ataków z różnych stron. Mówiliśmy dotąd bardzo dużo o cyber, ale przecież dzisiaj to jest wręcz fizyczne zagrożenie. Dzisiaj firmy, dzisiaj osoby, samorządy, osoby fizyczne muszą być wręcz przygotowane na, nawet na potencjalne takie fizyczne zagrożenia w przypadku jakby rozlewania się konfliktu ukraińskiego. W związku z czym niezmiernie ważne jest to, żeby fachowcy właśnie z tych różnych miejsc, z biznesu, samorządów, ale też instytucji państwowych spotykali się, no i przygotowywali scenariusze.
Trzeba podchodzić do organizacji publicznej, żeby była gotowa do sytuacji kryzysowej w taki sposób, żeby ona na co dzień obsługując swoich mieszkańców była w pewien sposób w stanie truchtu. To znaczy, żeby miała taką wydolność pewną operacyjną, która pozwoli w sytuacji kryzysowej na sprint, ponieważ właśnie sytuacja kryzysowa jest momentem, kiedy organizacja publiczna przeskakuje z trybu truchtu do sprintu i właśnie jest bardzo istotne, żeby tą wydolność operacyjną na co dzień utrzymywać. I samorządy, jak się obserwuje okres i pandemii, obecnego kryzysu uchodźczego, miały tą wydolność operacyjną. Oczywiście są samorządy takie jak Warszawa, które były skrajnie obciążone ilością osób, które napłynęły do, do granic miasta. Z drugiej strony miasta z wschodu Polski, które przyjęły w pewien sposób pierwszy impet uchodźczy i musiały sobie w tych małych często aglomeracjach poradzić. Ale wszyscy zdaliśmy egzamin.